Siemaneczko, z tej strony Macław, witam was w kolejnym niesamowitym odcinku. Dzisiaj, dzisiaj jest naprawdę dużo, dużo do powiedzenia, co się działo w międzyczasie, bo wbiłem prawie setny level, to jest dziewięćdziesiąty dziewiąty chyba na ten moment. E, Już se lecimy, pokazuję wam wszystko mega. Dzisiaj nawet nie wbiłem na S F, nie miałem jakoś czasu, ale mega, mega dużo się działo. Ogółem naprawdę nie wiem, od czego zacząć, może po kolei. sześćdziesiąty szósty level, odblokowałem s...
Cześć. Wiedziałam, że przyjdziesz.
Odblokowałem sobie czarownicę, która jest O P, O P. E, Dwa sobie wykorzystałem hełm, mam dość stary, jak możecie zauważyć, dlatego sobie jeszcze troszeczkę poczekam z nałożeniem tego. E, nieposkromiona zachłanność, to co to daje? E, przedmioty znajdujemy częściej, więc, więc na ten moment nie jest jakoś mi to bardzo potrzebne. E, aura podróżnika, od razu sobie zrobiłem cień kowboja, tak, bo zawsze ten dodatkowy damage siądzie, zawsze, zawsze. Odblokowałem kowala, z czego byłem naprawdę mega dumny. Odblokowałem portal do piekieł. dziewięćdziesiąt osiem procent, nie pokażę wam na ten moment, bo niestety zrobiłem sobie w nocy, w ogóle nie skojarzyłem, em, że to jakby na dzisiejszy dzień leci. I też oczywiście w gildii już jest e, portal. I pierwsze co zrobimy, bo mam mega dużo hajsu, muszę go wydać w końcu. Ale jest tak, event na golda, co jest kozak, kozak, kozak. E, questik z tego co pamiętam wykonałem. Cały czas lecę pod te z największą ilością expa. Na razie grzybków nie wydałem zbyt dużo, wiem, że od tamtej pory to się dużo, dużo zeszło, ale uwierzcie, że mega dużo tutaj ten. Jeżeli chodzi o e, klaser dokładności czterdzieści jeden przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent. Jest, no w miarę git. E, moje itemki są takie, te klejnoty, to ja miałem cały ekwipunek w nich w pewnym momencie. Jeżeli chodzi o Black Friday, dawno nieaktualny temat i tak samo z klejnotami się stało, że już, już to wymieniam, w ogóle to sprzedam, niepotrzebne mi. E, ten itemek chciałem wam pokazać, bo mega, mega mi się podobają cybernetyczne stopy Androida. No mega, mega kozyk, wymieńmy sobie. E, tu mam itemki, które będę chciał raczej wymienić, e, choć e, tego nie będę chciał ruszać. Czemu ja to tu mam? Nie wiem, nie zauważyłem, mój błąd. W każdym bądź razie te itemki chcę założyć, ale brakuje miejsca na klejnot. A ono... Mało mam, naprawdę mam mało. Ale no jakoś będziemy musieli sobie poradzić. Oblok- odblokowałem pupil chyba na siedemdziesiątym piątym, coś koło tego. E, chwaliłem się tym na Discordzie. E, no idzie mi, no tak w miarę z tymi pupilami, w sensie... E, na pewno dzisiaj wydaje mi się, że coś damy radę zrobić. Chyba. dwudziesty szósty, no to tutaj, tutaj damy radę. Myślałem, że to będzie na luziku walka, okazuje się, że nie. Jeżeli chodzi o lochy, zamknąłem trochę tych lochów. Potwierałem nawet spoczką będzie teraz nie mam miksturek, jak mogliście już widzieć. Mam tylko takie, to są takie...
No mech, mech dość mocno. E, ale no cóż, jeżeli chodzi o twierdzę, rano mi się wybudowało, totalnie zapomniałem, więc zmarnowałem troszeczkę czasu. E, ta cela to jest e, duża dość. I też zauważyłem, że mam problemy troszeczkę z atakami, jeżeli chodzi, patrzcie, co nie? I tak mam mega często i odświeżam sobie przykładowo atak z... Czy ja właśnie przegrałem? E, o tak sobie odświeżam walki z Afriką. E, myślę, że to robi dziewięćdziesiąt procent osób na tym serwerku. E, przynajmniej z tego, co mi się wydaje i co pisałem z ludźmi, że w sumie tak jest najłatwiej i przez to no leci, leci, te zasoby lecą, nie ma tu jakiegoś większego problemu. E, tysiąc dwieście za, no troszeczkę więcej zdobyliśmy. Jeżeli chodzi o ulepszanie, e, zawsze miałem problem z tym kamieniem, więc ulepszyłem do dziewiątego poziomu aż, ale w tym momencie to mi jakoś jest przydatne. Um, tutaj nie mogę, kurde, tutaj troszeczkę popsułem, ale wydaje mi się, że kuźnię zrobimy, gdyż iż bo e, ulepszenia mam i tak tu na maksa żołnierzy, a ja tak głównie zdobywam moje zasoby. E, tutaj no atakują mnie dość często, e, jak widzicie, no, no restart serwera był, ale no dość często mnie tu atakują, ale daję radę w miarę. E, nie jest najgorzej. E, walk do pokazania mam dość sporo z tego co wiem. E, czy ja już tu tym też zakręciłem. Jeżeli chodzi o kalendarz, tak mi się on prezentuje. Fajne to było. To jest kozackie, to zawsze mi jest potrzebne. To, tego nie mogę się doczekać naprawdę. E, to mi się mega, mega przyda. Jeżeli chodzi o amulety, tutaj e, dwieście dwadzieścia sześć, więc naprawdę dobrze mi idzie. Jeżeli teraz tak, e, hazardzista, czy już nie mamy drugiego hazardzisty, nie wiem od którego levela, tu się przyznam, nie wiem od którego levela, ale myślę, że niedługo, bo tak samo klucz do toalety wydaje mi się, że od setnego.
Wyglądasz mi na bystrzachę.
Jeżeli chodzi o grzybiarza, e, nie będę kupować tego pakietu, gdyż iż bo no sto tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, pakiet doświadczenia, no to już troszeczkę lepiej. trzysta grzybków, yy, i nie wiem, tak słabo dość, słabo dość. Wydaje mi się, że to mi się nie opłaca na ten moment. Jeżeli chodzi o zapisane walki, wydaje mi się, że mam najciekawsze pozapisywane. Ehm, tu jakaś tam przegrana bitwa gildii, to może tak mi dość ciekawsza, ale jeżeli chodzi e, o lochy gildijne, to zrobiliśmy dwa lochy gildijne, więc teoretycznie mega, mega kozak. No tutaj dużych szans nie mieliśmy i zobaczcie, to jest walka, gdzie miałem około pięćdziesiąt, pięćdziesiątego levela. Tutaj może troszeczkę zaniedbaliśmy na wtedy, wtedy oczywiście, bo, bo teraz lecimy mega, mega, mega do przodu z tymi walkami. Walki są czasem nawet dwie dziennie, więc wow, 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 wow. Um, I no lecimy w górę, lecimy. Była też fuzja gildii, o ja, która nam mega, mega dużo dała. Teraz no nasza gildia jest dużo, dużo silniejsza, wpadło parę pięćdziesiątych leveli około, co jest mega, mega O P. Mam na ten moment najwyższy level w gildii, choć z tego co wiem niektóre osoby przestały grać, więc to jest troszeczkę przykre. E, tutaj jeszcze te dawne, dawne lochy z sześćdziesiątym poziomem, to naprawdę musiało być dawno.
Poszły mi tutaj sobie buciki. Eee, co tu jeszcze? Dlaczego tak w ogóle pędzę? Bo mamy fajne walki i co jeszcze mamy? Co mamy? Mamy legendarne lochy, które będzie trzeba koniecznie pokazać. Wiecie, ile itemków z tego leci? Mega, mega, mega dużo. Ożarty demon pokonałem bez jakiegoś większego problemu, nawet się tutaj nie leczyłem. Właśnie miałem taką serię, że zero leczenia robiłem, te lochy do przodu leciałem po trzy, mm, rekord to chyba nawet z pięć dziennie, może nawet i więcej, ale zrobiłem naprawdę dużo swego czasu tych lochów. Tutaj nie było jakiegoś większego problemu. E, tutaj zapisałem jakieś lochy przegrane, to tamte może obejrzymy, może jakaś ciekawa walka? Bo pamiętam, że co jakiś czas zapisuję jakieś takie ciekawsze. Po czwarte, siedemdziesiąty szósty, wow, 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 jaki to ma ryj brzydki. I... czy tu coś ciekawego będzie? Tutaj jedno leczonko. trzy tysiące H P, więc no czasem i był i taki fart. No, hmm, ale okej, tutaj z poczwaru sobie następnego dnia albo od razu sobie poradziłem. Kozak łuk, no bym nie powiedział na szczęście, ale no cóż, myślałem, że mi poszedł, bo teraz broń mam nawet spoko. E, mam fajny, fajny łuk, nie ma co narzekać. Bitwa gildii, tutaj jakaś przegrana. Um, tutaj dużo osób widzę, że nie zaakceptowali, to mogło być jakaś nocna walka w sumie. No, chyba tak. Ale no tutaj dość silna gildia nas zaatakowała jak na tamten moment. Teraz pewnie byśmy sobie dali radę bez większych, ale tutaj to jest walka. To jest właśnie zemsta nasza, w sumie um, um, pokonaliśmy tu kaczuszkę czy coś takiego? Chyba ją. Tutaj wydaje mi się, że no bez większych problemów. Pierwsi to na pewno. Sobie lecimy, lecimy. Tutaj dużo, dużo pokonał ten dwudziesty drugi poziom. No tutaj szesnasty to już troszeczkę potężniejszy. Dobry miszek, wydaje mi się, że Banshee rozwali, tak, silnego Sempa. Też, też ma szansę, ale no nie udało się tym razem, choć sto tysięcy H P to jest dość sporo. Jeżeli chodzi teraz tak, jeszcze e, Wenkel, e, okej. Kozak Nick, e, Banshee kolejna, trzydziesty szósty poziom, dwieście tysięcy H P, ale no to już dla nas nie robi jakiejś większej różnicy i ta śmiercionośna kaczuszka zaczyna wal, milion H P mamy do zbicia, więc trochę to zajmie. Tutaj też już troszeczkę schodzi tego H P, tu widzicie, że coraz więcej. Ta gildia stała się od tego momentu mega, mega silniejsza. Mati Piorun. No tutaj zobaczcie, ile Mati zrobił. Ati ile zrobiła, tyle H P już zeszło. I ja na koniec w ogóle patrzcie, ja jestem tu i tu. Teraz mi wytłumaczcie czemu. I każdy, każdy w gildii ma takiego buga, że ja w tej walce jestem dwa razy jakby. Choć no ja już sam to pokonuję. Więc kodek sześćdziesiąt sześć tysięcy e, expa, why not? Mm, potem loch sobie.
E, kolejny zielony T-Rex. E, dużo walk mi się nie zapisało. Naprawdę dużo walk mi się nie zapisało. E, dużo expa, co jest mega kozackie. Wyprawa gildii. Tutaj jest ciekawsza walka, bo tej nie widzieliśmy jeszcze. sześć i pół morza. Tutaj nie wiem, czym troszeczkę nie zbadżyło, bo e, na wiki S F A em, pokazało całkiem kogo innego, a tutaj na z-, zwiastunie jakby tej walki też pokazało całkiem kogoś innego jako bossa. Choć nie wiem, czy to tak się patrzy, czy jak. E, ale admirał Klabaternik, e, no jest do pokonania. Myślę, że tutaj nie będzie jakiegoś większego po-, problemu. Banshee, dwunasty poziom. W ogóle wydaje mi się, że te lochy możemy dużo, dużo częściej robić, tym bardziej, że mam teraz setny level, co no będzie dużo, dużo tutaj robić. Musimy tylko sprawdzić, jakie tam są poziomy i tak dalej. Tym bardziej po tej fuzji gildii, naprawdę dużo, dużo ona nam dała. E, no tutaj sobie podobnie, podobnie. mister Baston dołączył do naszej gildii, to też jest mega kozacki. Silny sęp, e, Wal, Fantonik, no tutaj już czterdziesty szósty poziom to jest troszeczkę w górę. Lord Zadymiarz, czy on coś tu zrobi? Chyba niezbyt. Pół miliona H P na Banshee, no to jest dużo, ale Mati Piorun, czy on to już skończy? Tak, on skończył i teraz mamy tego admirała, trzydziesiąty poziom, prawie dwa miliony H P. Ale no dla naszego, dla naszej gildii, no to to nie będzie jakiegoś większego problemu. Czemu ja jestem znowu tu dwa razy? Ale okej, w każdym bądź razie pokonany. Nie było jakiegoś większego problemu. osiemdziesiąty poziom wtedy miałem, co już było spoczko. Skażone drzewo, to był fajny loch. Właśnie, jeszcze jeżeli chodzi o te klucze, bo tak. Nie chcę kłamać, ale do tego lochu jest klucz dostępny w gabinecie magii. I tam dziesięć leveli w górę to jest dostępny normalnie na misji. I wiecie co? Ja najpierw odblokowałem piekielne lochy, potem te. To się nazywa fart, co nie? Ale powiem wam, że od tego właśnie momentu zobaczcie, jak tu fajnie za-, e, ten pas w ogóle mam na sobie. A nie, jednak nie, ale miałem go długo. Mm, w każdym bądź razie mega, mega szybko zaczęły mi teraz iść te lochy. Zobaczcie, że tu po kolei robię, że o, tutaj akurat jeszcze się leknąłem. E, ten pas chyba. Dużo tych pasów było, ale wiem, że któryś miałem mega, mega długo, bo bodajże nawet chyba z tydzień miałem i nie wymieniałem, choć ten hełm, który mam, też troszeczkę mam. <laughs> Ale chcę go wymienić mega, mega. Kolejny pas, co jest? E, chcę na pewno wymienić hełm, bo go mam za długo i nie mam miejsca na klejnot. Z tego co pamiętam. Czy mam miejsce na klejnot? Zaraz sobie zerkniemy. I tutaj zeszło szybciutko, to nie mam miejsca i nie mogę zrobić tego osiągnięcia w klaserze, który mega, mega, mega by mi się przydało. Tutaj kolejne dwa lochy. E, tutaj właśnie ten ognisty, wulkaniczny olbrzym. No tutaj raz się leknąłem bodajże, a nie, tutaj dwa co najmniej. Zobaczcie, że tu miałem dziewięćset tysięcy H P już, ale tutaj chyba miałem te wszystkie miksturki, co... O, zobaczcie, prawie milion, prawie milion byłem H P. Ja chcę dobić do tego miliona jak najszybciej, tutaj z leczonkiem też. I tęczowa zaraza, okej. Hmm, czy jakby y, był tu jakiś Przekaz podprogowy, czy coś? mister Baston e, bohaterem dnia został. A teraz mam mało, <laughs> mało mam H P, ale no mam tą potkę, co ja na nią czekam, ale tak, muszę sobie tą potkę, nie wiem dlaczego ją użyłem, ale w sumie nie najgorzej. I przy okazji na wytrzymałość, wtedy będę ro lochy robić tak, e, po prostu ten. Znowu klikam przypadkowo, ale więcej, nie raz już wykorzystałem dziesięć na dziesięć, staram się wykorzystywać i myślę, że dobrze mi to idzie. Dobra, tutaj nie rozpoczniemy tego, tylko sobie pójdziemy tu. Na to
Ten loch jest zbyt fajny, żeby nie spróbować ponownie.
ten narrator jest piękny. Dokładnie, ten loch jest zbyt fajny.
Wstępujesz do tego przerażającego lochu po raz kolejny.
Oh yeah. Ogółem tak, sześćdziesiąt siedem. Pokonałem pierwszego mini-bossa. Tu są jakieś odgłosy nawet. Okej. Um, pierwszy boss, mini-boss to był jakiś golem śmieszny. I tutaj mam mało H P troszkę i wiecie co? Czekajcie, bo w ogóle tak. dwieście końcówka. Czy ja tak mogę to troszeczkę oszukać? Nie mogę, szkoda, kurde. Tutaj nie będziemy darmowo damage'a przyjmować.
Niewiele brakowało do potknięcia.
Mogłem pierw ulepszyć. Niewiele, niewiele. E, jakiś pierścień.
Tam u góry działa pradawna magia.
Wow, wow. E, czy to jest coś ciekawego? To nie jest coś ciekawego, więc od razu sobie rozmontuję. Zobaczcie, tego mam dużo i tak naprawdę bym mógł w sumie... Um, nawet jedno ulepszenie jest takie drogie. Wydaje mi się, że... Ej, kiedyś było chyba bez. A nie, bo to czekajcie, bo to... Tak to działa, no dobra, to tutaj sobie możemy ulepszyć to.
Fuj, nie wdepnij w to!
Co jakiś czas chcę sobie to ulepszać, choć wolę chyba na te lepsze itemy czekać, żeby sobie poulepszać lub coś. Też wiecie co zauważyłem?
Wielu uważa, że takie stworzenia żyją tylko w legendach.
Że da się uciekać. Widzicie? W poprzednich lochach chyba tego nie było, ale i tak i tak oberwiecie tym damage'em i nie otrzymacie klucza chyba.
Towarzyszy ci jedynie strach.
Tutaj jeszcze możemy troszeczkę się pobawić z tymi, żeby nas zdobywać trochę tych kluczy. E, staram się nie wchodzić w głupio, o właśnie w takie pułapki.
To nie będzie bułka z masłem.
Znak zapytania zawsze biorę. Pomimo, że no właśnie możesz się natrafić jakiś sobie szkielet czy coś, ale zawsze to jest takie, a mo może się uda.
Masz wrażenie, że ktoś cię obserwuje.
Tutaj pójdźmy sobie w to. E, czy nam coś ciekawego to da? Dało nam goldzika. Z tego też mega dużo golda leci.
A teraz walka na śmierć i życie pod jemiołą.
Mega, mega dużo. Pod jemiołą.
Pułapka na niedźwiedzie?
Um,
Tu nie ma niedźwiedzi.
tu nie ma niedźwiedzi. Um, Okej, wątpię, żeby to był jakiś fajny itemek, choć... Nie, to, to, to nie jest jakoś zbyt mocny itemek. W ogóle patrzę łuk, co? Tylko nie, dobra, myślałem, że jakiś fajniejszy. Tak jak mówiłem, wolę znak zapytania.
Na ucieczkę już trochę za późno.
E, pokonajmy sobie, myślę, że jeszcze parę lochów tu zrobimy, choć dzisiaj jakoś tak słabo mi idzie.
Robi się lepiej i zdobywasz się na odwagę.
Mam, miałem wrażenie, że ostatnio dużo lepiej mi poszło. E, kolejny jakiś temek, może nawet tego nie sprawdzajmy, dobrze, że mamy ten klucz, że nie musimy tutaj oberwać.
Czeka cię zagłada.
Okej, a ja chcę coś... Pas, okej. Eee, jakiś błąd systemu, ale to już któryś raz mi wywala w sumie.
Nikt nie wrócił stąd jeszcze żywy.
Okej. Eee, ja chcę na pewno jakiś legendarny itemek. Wydaje mi się, że jeden itemek mi się uda z tego zdobyć, bo nie wiem, co ja bym musiał zrobić, żeby nie wyciągnąć.
Wyciągnij broń.
Tym bardziej, że zobaczcie, to jest trzeci dzień tych lochów.
Co pięknie się zaczyna, często
Trzeci dzień, trzeci dzień tych lochów, więc jest szansa na dużo do zrobienia. Wiedziałem, że to pójdzie damage.
w lewo czy w prawo.
Eee,
Wybór należy do ciebie.
no ja nie mogę wybrać prawo czy w lewo.
Droga mądrości została za tobą.
Fajnie jest to, że niektóre są za darmo. Droga mądrości. I damage Goldzik. Goldzik zawsze spoczko, nie będziemy narzekać, wolę tutaj wybrać zagadkę.
Znam drogę, ale żadnych spoilerów. To święte miejsce zostało zbezczeszczone.
Okej. Okay. Dobra, pójdźmy sobie tutaj, bo już mamy mało, mało tego H P. Jakiś hajsik na, na szczęście.
Twoje czyny zna...
Zagadkę sobie weźmy, bo zobaczcie.
Idź, gdzie musisz.
Drugi raz już pusta droga, to jest mega, mega kozackie, bo rzadko w sumie mi się to trafia. Dobra, pójdźmy tu i zobaczmy, jaki oni mają damage. Mm. czterdzieści siedem tysięcy to jest dużo. To jest dużo jak dla nas, więc...
Niech błyszczy nam świeża krew.
Oj, oj, oj.
Radośnie, przyjemnie.
Oj, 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 teraz na pewno wybiorę kluczyk.
Serce ci wali. Na razie.
Oj. Dobra, zaryzykowałem, wiem. Mam nadzieję, że tutaj będzie jakiś fajny itemek.
Chłód wilgoci budzi w tobie wspomnienie.
Nie padł mi ani jeden item, e, epicki itemek. Pierwszego um, pierwszego dnia poleciało mi um, więcej epickich, drugiego chyba też trochę. I liczba prób, no w sensie...
Aby wygrać, być może będzie trzeba stoczyć bitwę więcej niż raz.
Hmm,
Jest.
oczywiście, ale połowa za mną mniej więcej. E, wydaje mi się, że raczej to zrobimy. Jeżeli chodzi o drugie konto, jak ja je zaniedbałem, o ja, uwierzcie. Ja tutaj tak już drugi dzień nie wykorzystałem nawet awanturniczości całej, ale to przez przypadek, bo Cyberpunk zbyt mocno wciągnął, więc zapraszam na live'iki, bo live'iki są prze O P, ta gierka jest genialna.
Miło znów.
Co by nie mówić, że jest <laughs> jak zgliczowana, jest przegenialna. Tak wygląda twierdza, totalnie, totalnie inaczej tutaj się buduje. Patrzę, że coś mogę ulepić. Dobra, klikamy. Jeżeli chodzi o lochy, no stoję tak i yy, tutaj mu chyba, nie wiem w sumie które, chyba ten był najsłabszy. I o, udało się!
Sprzedaję tylko to, co najlepsze.
Zrobiliśmy lochy. Dużo, dużo mega tych e, świątecznych itemków teraz. To jest spoko, tutaj na razie sobie to zostawiamy.
Cześć.
E, tutaj... Um, mhm.
Nic ciekawego chyba nie będzie. Nie odblokowałem nawet tu jeszcze wiedźmy, co jest dość przykre, no dość przykre, dało się tutaj więcej zrobić.
Mam dla ciebie ekscytujące zadania.
Ale dalej tutaj lecę pod największą ilość um, sobie czasu. Ale dobra, tutaj też sobie zrobimy, tutaj może mi troszeczkę i gorzej poszło.
Po twojej śmierci mała wskazówka.
O nie, ja tu wczoraj nie wykorzystałem tego!
Następnym razem spróbuj nie zginąć.
Co jest? O nie! I tutaj właśnie zrobiłem czterdzieści aż w jeden dzień. E, I tu
Kiedyś było bardziej krwawo.
kiedyś było bardziej krwawo. Ten dźwięk różdżki troszeczkę jest irytujący, szczerze, te dzwonki.
Czujesz, że popełniłeś wie...
Um, uciekać się raczej tu nie opłaca, z tego co wiem. E, wiem, że tutaj są też takie różne techniki, żeby przejść jak najdalej i tak dalej, ale ja i tak wiem, że minimum ten jeden raz to zrobię, więcej raczej tego nie zrobię.
Dotykasz ściany lewą dłonią. Patrzysz w dół, ale nic tam nie ma.
E, więc raczej lecimy sobie tak, bo tak samo jest ryzykowne w ogóle z tym podzierać, tym bardziej, że tam ma się, kurde, nie zostawiłem tego klucza.
To był fatalny błąd.
E, że z tamtego nie warto podnosić czasami, tylko warto bardziej uciec, e, o ile się da, bo w sumie tego jeszcze nie testowałem, ale no.
Czujesz, jakbyś był tu.
Ale gdzieś tam usłyszałem.
To wygląda ciekawie.
E, fajnie w ogóle, że w poprzednim lochu wyglądało to całkiem inaczej, teraz wygląda też te drzwi inaczej, co jest mega kozak.
Pomyśl o konsekwencjach swoich działań.
E, dostałem sobie... Uuu, dobra, fajny itemek w sumie. I wiecie co, ja go sobie założę nawet. Ym, a to sobie potem jakoś ogarniemy, ale ten itemek jest fajny!
Pachnie tu grzanym winem.
Podoba mi się. Ym, tutaj mają dużo mniejszy damage, ale mamy mniej w sumie H P. I o, to jest ciekawe, bo tutaj może być lawa...
Oślepia cię złote światło.
Co?
Tu działa jakiś wstrętny oszust.
Bo ogółem to może być lawa lub skarb, co jest też kozackie. Ale dobra, lecimy, lecimy.
Tu na dole możesz zapomnieć o połączeniu.
Mm. Ta walka, nie wiem, czy w sensie jakby się też klucze zdobywało, albo jakoś to pomijało.
W wytrzeszczonych, lśniących oczach Smolluma jesteś tylko surową rybą.
O! Smollum. Lol. W każdym razie to jest ten bossik, którego pokonałem na tamtym i tutaj nie będziemy mieli większych problemów. To są cztery ciosy.
Za tobą zatrzasnęły się drzwi. Ktoś odciął ci drogę.
Ej, ale słyszeliście tą muzykę? Przesadzone trochę według mnie. Ale o kurde, fajny itemek. Oj, oj, oj. E, jeżeli chodzi o wiedźmę, wrzucam co jakiś czas e, ten, tutaj jeszcze nie mogę, ale na tamtym koncie wrzucam, pomagam serwerowi. Staram się tak do z dwa, trzy itemy dziennie wrzucić, jeżeli dam radę, jeżeli mi się nie trafią, no to niestety, no nie.
Pewna śmierć i niewielka szansa powodzenia. Na co jeszcze czekasz?
No lecimy, lecimy, proste.
Wyczuwasz, że na tych murach ciąży
To nie brzmi jak scam. Ale tutaj, o, akurat sobie jakiś goldzik, goldzika też tu można mega dużo, tutaj też możemy sobie zebrać.
Kiedyś trzymałem tu skarb.
Bo potem może być mniejszy ten.
Słyszysz bicie własnego
No tak średnio opłacalne. E, nie wiem, czy oni dają klucz tu w sumie, chyba nie. Nie, ale zawsze golda dają. Spoczko.
Śmierdzi siarką.
Śmierdzi siarką.
Czujesz niespotykanie potężne.
Hmm. Okej, lecimy sobie tutaj. Jeżeli chodzi o te lochy, raczej już z nich nie będzie odcinka, ale podsumowanie będzie.
Wyczuwasz tu.
E, podsumowanie będzie na sto procent tego.
Twoja przygoda może się skończyć za następnymi drzwiami.
Chodź zobaczymy, bo jeżeli coś w międzyczasie mega, mega kozak się wydarzy, to na pewno coś, coś zrobię. O kwas, o kurde, to ja może lepiej nie wejdę w to?
Grunt nieznacznie się pochyla.
Zobaczcie, widzicie ile tu itemków poleciało?
Przyrząd wygląda na niebezpieczny.
O nie, no dobra. Ale o, nie było ten, a to kozackie w sumie.
Wielu żywych zasługuje na śmierć.
Ale jeżeli ja tyle już zrobiłem tego.
Czujesz na swojej skórze oddech śmierci.
Dobra, omijmy sobie. Hmm, hmm, hmm. To nie jest jakieś mocne. I goldzik, też spoczko, też spoczko. Na Macławie wydam na pewno tylko golda. E, prawdopodobnie nawet jeszcze dzisiaj, bo chcę zrobić dużo lochów, a wydaje mi się, że jest ta szansa w ogóle, no jesteśmy na strzała.
Mogłaby się przydać wybitna taktyka. Miło było cię poznać.
Ile to zadaje H P? pięć tysięcy, dobra. Dobrze, że zaryzykowałem. Jedne lochy dalej w sumie.
W powietrzu czuć odór roz...
E, dobra, polecimy tutaj. Uuu, ale farcik. Dobra, i teraz byle skarb.
Kiedy samotnym stworom kończą się zagadki, lubią grać w papier, nożyce, kamień.
O! O, to jest w ogóle ten hazardzista, co nie? I jakby... Też, też go miałem na Macławie, jak coś. Zapomniałem o nim całkiem. Słyszycie, jak coś chodziło? To się wcześniej, teraz już nie. Dobra.
Tę grę od początku zaprojektowano tak, żeby od razu cię zabić.
Prawdziwy wojownik nie wie, co to ból.
Pokczam. Eee, I kolejne te, mogliśmy sobie w sobie poczekać, no nie przemyślałem tego, to raczej na pewno to chcę sprzedać. Kurde, zmarnowałem ten klejnot, to może... E, bo tutaj dużo itemków, nie byłem na to przyszykowany.
Zdaje się, że dla tych potworów Fajra masz coś do zrobienia.
Ale... Mm, a czekajcie, a spróbujmy uciec. Mm, to taki sam damage mają, więc tu się nie opłaca uciekać.
To miejsce...
No i w każdym razie jeszcze chcę pokazać gildię naszą. Tutaj sobie tylko odpalę jakiegoś questika w międzyczasie. Abracadabra. Normalnie, jeżeli chodzi właśnie o gildię, dziewięćdziesiąty dziewiąty, myślę, że dziś setny, a siedemdziesiąty trzeci, Lord Zadem jest pięćdziesiąty ósmy, e, Knurinho, mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem, pięćdziesiąty szósty, sześćdziesiąty siódmy, sześćdziesiąty drugi, pięćdziesiąty siódmy, pięćdziesiąty pierwszy, więc zobaczcie, zobaczcie, zaraz tak. E, tutaj się zaczyna poziom czarownicy jakby, więc też mega, mega kozak. Ja tutaj już sobie robię wszystkie te portale gildijne, więc jest mega kozak. Jeżeli chodzi o rycerzy, kurde, mam sobie mało, będę musiał troszeczkę ulepszyć, e, ale, ale, ale jeżeli chodzi o ulepszenia, e, ulepszyłem trenera, bo wydaje mi się, że exp jest przydatny, e, wydaje mi się, że dwadzieścia osiem przecinek cztery procent to jest spoko. Dwa lochy zrobione, to wydaje mi się, że to nie będzie jakieś e, cięższe w ogóle. E, I tak w sumie spoczko ta gildia się rozrasta. I w tym odcinku to będzie na tyle. Dużo, dużo się naprawdę działo. Mam nadzieję, że w następny odcinek będzie troszeczkę wcześniej, ale na ten moment do zobaczenia wszystkim. Siemaneczko i yo!